3 tygodnie temu geolodzy morscy analizujący dane z podwodnego systemu monitorowania Etny odkryli coś, co na zawsze zmieniło ich rozumienie zagrożeń wulkanicznych. Najniebezpieczniejszy wulkan Morza Śródziemnego nie tylko wybucha, ale fizycznie przemieszcza się w głąb morza. Liczby są oszałamiające. 4 cm przesunięcia bocznego w zaledwie 8 dni. To oznacza miliardy ton skały wulkanicznej przesuwającej się wzdłuż strefy pęknięć, która rozciąga się głęboko w dno Morza Śródziemnego. To, co czyni to odkrycie przerażającym, to nie sam ruch, lecz wzorzec. Te same sygnatury naprężeń, te same niestabilności grawitacyjne, te same podwodne pęknięcia wystąpiły dokładnie raz wcześniej w zapisanej historii geologicznej 8000 lat temu, gdy wschodnia flanka Etny się zawaliła i wywołała największe tsunami w historii Morza Śródziemnego. Starożytne osady przybrzeżne zostały zniszczone w ciągu godzin. Całe cywilizacje pochłonęły fale, które przemierzyły 2000 kilometrów otwartego oceanu, zanim uderzyły w wybrzeża od Afryki po Grecję. Dziś te same wybrzeża są domem dla 130 milionów ludzi mieszkających w miastach, które nigdy nie doświadczyły tsunami wywołanego przez wulkan. Więc jeśli naukowcy mogą teraz mierzyć to zapadanie się w czasie rzeczywistym, dlaczego systemy reagowania kryzysowego traktują to jak odległe badania akademickie? I co dokładnie wyzwala moment, gdy powolne osuwanie staje się katastrofalną awarią? Etna góruje 3300 metrów nad Sycylią, wulkaniczny kolos, który kształtował cywilizację śródziemnomorską przez tysiąclecia. To nie tylko najwyższy i najbardziej aktywny wulkan w Europie, to geologiczna bomba zegarowa usytuowana na jednym z najbardziej niestabilnych fundamentów świata. Zastanówmy się nad prawdziwą skalą tego olbrzyma. 1200 km sześciennych skały wulkanicznej, ważącej ponad 500 miliardów ton, rozciągającej się na obwodzie podstawy 140 km. Etna jest w stanie niemal ciągłej erupcji od ponad pół miliona lat, z ponad 200 zarejestrowanymi paroksyzmami od czasów starożytnych. To góra, która nie tylko dominuje sycylijski krajobraz, ona go wręcz definiuje. Przez dziesięciolecia wulkanolodzy sądzili, że w pełni rozumieją zachowanie Etny. Wulkan postępuje według przewidywalnego scenariusza. Erupcje szczytowe, które uwalniają ciśnienie przez jego cztery główne kratery, okazjonalne erupcje boczne, które kierują magmę w dół jego zboczy oraz stała, lecz możliwa do opanowania aktywność sejsmiczna.
W typowym miesiącu Etna notuje 50 do 100 drobnych wstrząsów, wyrzuca średnio 5000 ton dwutlenku siarki dziennie i wydmuchuje pióropusze popiołu na 1,3 km z kraterów szczytowych. Okolice zbocza powoli się deformują, gdy magma oddycha pod powierzchnią. Kilka milimetrów rocznego rozszerzania i kurczenia, które było skrupulatnie monitorowane przez pół wieku. Dr Alessandro Bonaccorso z Włoskiego Narodowego Instytutu Geofizyki i Wulkanologii INGV poświęcił swoją karierę rozszyfrowywaniu rytmów Etny. Mówi, że byli przekonani, że rozumieją ten wulkan, jego cykle i długoterminowe wzorce. Czujniki umieszczone na dnie morskim całkowicie zmieniły wszystko, w co wierzyli na temat zachowania Etny. To, co sprawia, że Etna jest tak wyjątkowa, to nie jej spektakularna aktywność na powierzchni, ale to, co kryje się niewidoczne pod falami. W odróżnieniu od innych wulkanów zakotwiczonych w solidnej skale macierzystej, Etna spoczywa na bizantyjskim labiryncie warstw osadowych i starożytnych linii uskoków. Grawitacja nieustannie ciągnie całą wschodnią flankę w kierunku morza, wywołując powolne podwodne osuwisko, które trwa od tysięcy lat. Stacje GPS na zboczach Etny od dawna rejestrowały to stopniowe pełzanie w kierunku morza, wynoszące średnio 3 do 4 cm rocznie. Naukowcy postrzegali to jako kolejną z wielu dziwactw Etny, powolny, stały i, co najważniejsze, przewidywalny proces tła. Potem w 2016 roku wszystko się zmieniło. Dr Morelia Urlaub i jej zespół z Centrum Badań Oceanicznych GMM Helmholtz zainstalowali 5 najnowocześniejszych transponderów akustycznych na zanurzonych zboczach wschodniego skrzydła Etny, tworząc pierwszą podwodną sieć monitoringu w czasie rzeczywistym do badania wulkanu osuwającego się do morza. Transpondery działają niczym podwodny GPS, wysyłając sygnały co 90 minut, by mierzyć odległości z precyzją poniżej centymetra. Dr Urlaub i jej zespół spodziewali się znacznie jaśniejszego obrazu stałego lodowcowego przemieszczania się Etny. Otrzymali jednak sygnał ostrzegawczy, który wstrząsnął całą dziedziną wulkanologii. Ruch bynajmniej nie był jednostajny. Zarejestrowaliśmy nagłe poślizgi 5 cm lub więcej w ciągu kilku dni, po których następowały tygodnie niemal całkowitego braku ruchu. Po raz pierwszy mieliśmy bezpośrednie dowody na to, że podwodna flanka Etny poruszała się niezależnie od jej części nadziemnej i czyniła to w zrywach i przystankach, które przeczyły wszystkim naszym modelom. Następnie 24 grudnia 2018 roku Etna wyzwoliła wstrząs sejsmiczny, który postawił cały świat w stan gotowości. Impuls świeżej magmy wniknął w płytki system magmowy wulkanu, wywołując trzęsienie ziemi o magnitudzie 4,9 wzdłuż uskoku Fiandaca, jednego z głównych punktów tektonicznych oddzielających ruchomą flankę Etny od stabilnego lądu.
To nie był zwykły wstrząs wulkaniczny. Trzęsienie uderzyło dokładnie na podwodnej granicy, gdzie osuwające się zbocze ociera się o otaczające dno morskie, w dokładnie tym miejscu, gdzie czujniki dna morskiego zarejestrowały jedne z największych nagłych poślizgów. Sejsmolog dr Domenico Pattane z INGV wspomina to trzęsienie wigilijne jako przełomowy moment. Nazwał to dymiącym pistoletem. Dziesięciolecia danych GPS sugerowały, że coś dziwnego dzieje się tam, gdzie góra styka się z morzem, ale naukowcy mieli teraz ostateczny dowód. Trzęsienie ziemi było sposobem wulkanu na ogłoszenie, że jego podwodna flanka się porusza i nie w powolny, stały sposób, lecz w nagłych, nieprzewidywalnych szarpnięciach. I wtedy dane sprzed 8000 lat nagle nabrały przerażającej nowej istotności. Aby zrozumieć, dlaczego najnowsze czujniki dna morskiego Etny sprawiają, że wulkanolodzy biją na alarm, musimy cofnąć się o 8000 lat wstecz, do ostatniego razu, gdy wschodnie zbocze góry katastrofalnie zawaliło się do Morza Śródziemnego. Geologiczna blizna tego starożytnego zawalenia jest wyryta w dnie Morza Jońskiego, tworząc oszałamiające pole gruzu o powierzchni 500 km2. Osady tsunami do 15 km w głąb lądu na wschodnim wybrzeżu Sycylii wskazują, że megafale zmazały całe wybrzeża. Rdzenie osadowe, pobrane z obszaru od Malty aż po Grecję, ujawniają zsynchronizowane warstwy zniszczenia i totalnej ruiny, wszystkie datowane na ten jeden konkretny moment, kiedy zbocze Etny rozpadło się jak wieża Jenga i runęło do morza. Dr Maria Teresa Pareschi z INGV poświęciła całą swoją karierę rekonstrukcji tej zapomnianej katastrofy. Zawaliło się to błyskawicznie w skali czasu geologicznego. Thanks, Brains, ciąg zaledwie kilku minut, oszałamiające 6 do 8 km sześciennych skały wulkanicznej, około 15 miliardów ton materiału, oderwało się od wschodniego zbocza Etny i zsunęło się do Morza Jońskiego na głębokość przekraczającą 1000 metrów. Komputerowe modele ujawniają apokaliptyczne skutki. Nagłe przemieszczenie tak dużej ilości wody wygenerowało megatsunami, które rozeszło się we wszystkich kierunkach, rozprzestrzeniając się z prędkością odrzutowca. W ciągu 15 minut pierwsze 35-metrowe fale uderzyły we wschodnią Sycylię, niszcząc osady przybrzeżne i wdzierając się do 6 km w głąb lądu. 45 minut po zawaleniu 20-metrowe fale uderzyły w wybrzeża Kalabrii i Wysp Eolskich. 2 godziny później 15-metrowe fale rozbiły się o Maltę, Grecję i Libię.
Po upływie 4 godzin tsunami rozprzestrzeniło się na całej długości Morza Śródziemnego, z falami o wysokości od 5 do 10 metrów, uderzającymi w obszary przybrzeżne od Hiszpanii, przez Egipt, aż po Turcję. Geologiczny zapis, ten zapis, opowiada naprawdę mrożącą krew w żyłach historię. Wioski i osady z epoki brązu, istniejące przez wieki, nagle zniknęły z mapy, ich ruiny pogrzebane pod osadami i gruzem tsunami. Najstarsze podwodne ruiny wokół Malty i Sycylii pochodzą dokładnie z tego okresu, a ich nagłe zatopienie jest prawdopodobnie związane z przejściem megatsunami. Całe kultury zniknęły, ich losy przypieczętowane przez jedno katastrofalne wydarzenie, które wydarzyło się w zaledwie kilka minut. W ciągu 8000 lat od tamtej pory te kultury zostały zastąpione przez jedne z najgęściej zaludnionych wybrzeży na Ziemi. Te same miejsca, zniszczone przez starożytne zawalenie się Etny, są teraz domem dla 130 milionów ludzi w 7 krajach. Miasta nadbrzeżne, takie jak Catania, Messyna, Valletta i Bengazi, powstały na tych samych wybrzeżach, gdzie dowody dawnych zniszczeń leżą zaledwie kilka centymetrów pod powierzchnią. Ale być może najbardziej niepokojące jest to, że znamienne zwiastuny poprzedniego megazawalenia Etny zaczynają rozbrzmiewać w teraźniejszości, a tym razem świat obserwuje to, jak się to dzieje na żywo. Od zainstalowania przełomowej sieci podmorskiej w 2016 roku zespół dr Irlaba zarejestrował aż 11 wyraźnych zdarzeń powolnego poślizgu, nagłych, stopniowych ruchów wschodniej, zanurzonej flanki Etny, które przemieszczają zbocze o od 2 do 8 cm w ciągu dni do tygodni. Te podwodne ruchy tektoniczne są niezależne od aktywności magmowej Etny, stanowiąc grawitacyjne osunięcie się zbocza, a nie ruchy wywołane intruzją magmy. Częstotliwość i intensywność tych powolnych osuwisk stale wzrastały w ciągu 8 lat monitoringu, rysując alarmujący obraz góry dosłownie rozpadającej się na kawałki. Ale nagłe osunięcie zarejestrowane w styczniu 2024 roku wyniosło kryzys na nowy, niebezpieczny poziom. Takich liczb nie ma w żadnych dotychczasowych danych. 4 cm bocznego ruchu zbocza w zaledwie 8 dni to tempo przemieszczenia o rzędy wielkości szybsze niż normalne pełzanie wulkanu. Mierniki odkształceń zatopione w dnie morskim zarejestrowały, że cała sieć uskoków leżących pod zboczem Etny zaświeciła się jak płytka drukowana, wskazując na niemal jednoczesną destabilizację całego zbocza na poziomie niespotykanym w historii ludzkości. Dr. Heidrenkopf Sergima Cesare.
Earth, Geomar, światowa ekspertka w dziedzinie geodezji morskiej i zagrożeń geologicznych, ukazuje skalę tego pojedynczego zdarzenia. Ona mówi, że jesteśmy świadkami ogromnej, niespokojnej góry, która w zasadzie unosi się na warstwie gliny, gipsu i starych płaszczyzn uskoków. Najnowsze dane z dna morskiego wskazują, że znaczna część wulkanu, fragment wielkości Malty, przyspiesza w kierunku morza w tempie znacznie przekraczającym jego zwykłe tempo. To jest dokładnie ten typ wstępnego ruchu bocznego, którego spodziewalibyśmy się przed katastrofalnym zawaleniem się sektora. Rezonans magnetyczny rdzenia Etny ujawnia szokującą niestabilność strukturalną. Większość wschodniego zbocza wulkanu leży na śliskiej warstwie gliny, która stanowi masywną płaszczyznę oderwania. To słabe podłoże pozwoliło leżącej na nim strukturze stopniowo rozsuwać się na boki pod własnym ciężarem, odsuwając się od reszty góry jak książka zsuwająca się z pochyłej półki. Najnowsze dane GPS wskazują, że całe zbocze nie tylko się porusza, ale i przyspiesza w kierunku morza, niezależnie od pozostałych stoków Etny. Zespół doktora Erlaba opublikował swoje ustalenia wraz z poważnym ostrzeżeniem. Stwierdzili, że warunki, które obecnie obserwują, dotyczące zarówno szybkości przemieszczania się zbocza, jak i podstawowej niestabilności strukturalnej, są bezprecedensowe w całej zarejestrowanej historii Etny, lecz uderzająco podobne do tych, które prawdopodobnie poprzedzały starożytne zawalenie się sektora wulkanu. Doszli do wniosku, że nie możemy już wykluczyć możliwości, iż całe wschodnie zbocze mogłoby się oderwać w geologicznie bliskiej przyszłości. Dla tych, którzy znajdą się na potencjalnej drodze zniszczenia, geologicznie bliska przyszłość może oznaczać to stulecie, tę dekadę, a nawet jutro. I niestety najnowsze modelowanie takiej katastrofy pozostawia niewiele miejsca na optymizm. Latem 2024 roku międzynarodowa koalicja wulkanologów, geologów morskich i ekspertów zarządzania kryzysowego zebrała się w Katanii, aby przećwiczyć niewyobrażalne. Na podstawie najnowszych danych z dna morskiego zespołu dr Erlaba zamodelowano konsekwencje nagłego zawalenia się sektora. Jego objętość odpowiadała poprzedniemu katastrofalnemu osunięciu zbocza Etny 8000 lat temu. Wyniki przypominają scenę z Księgi Objawienia. W ciągu 10 do 20 minut od zawalenia fale tsunami o wysokości 30 do 50 metrów unicestwiłyby jońskie wybrzeże Sycylii od Messyny po Syrakuzy. Katania, tętniące życiem miasto, ponad 300 tysięcy mieszkańców, zbudowane w cieniu Etny, zostałaby zmazana tak doszczętnie jak Pompeje przez Wezuwiusza. 30 do 45 minut po zawaleniu mega tsunami uderzyłoby w Wyspy Eolskie i kalabryjskie wybrzeże kontynentalnych Włoch z wysokością fal wciąż sięgającą katastrofalnych 15 do 25 metrów.
Po godzinie Malta i greckie Wyspy Jońskie poniosłyby największe straty z falami o wysokości od 12 do 20 metrów, skutecznie zatapiając najniżej położone wyspy Europy. Utrata życia byłaby niemal natychmiastowa i niemożliwa do złagodzenia przy tak krótkim czasie ostrzegawczym. Nawet przy najbardziej konserwatywnych szacunkach symulacja wskazuje na 1 milion do 2 milionów ofiar w ciągu pierwszych 2 godzin, a miliony kolejnych zostaną przesiedlone, gdy tsunami będzie rozbrzmiewać przez dni w całym basenie Morza Śródziemnego. Co szokujące, te symulacje mogą wciąż nie doceniać skali potencjalnych zniszczeń. Nowsze, o wyższej rozdzielczości dane batymetryczne wskazują, że blizna po starożytnym zawaleniu się Etny może faktycznie obejmować od 700 do 800 km2, znacznie więcej niż wcześniej sądzono. Osuwisko zbocza tej wielkości w dzisiejszych czasach wywołałoby tsunami niespotykane w historii ludzkości, przekształcając geografię i społeczeństwa Europy Południowej, Afryki Północnej i Lewantu w ciągu kilku godzin. Lecz być może najbardziej niepokojący jest całkowity brak przygotowania na taki kataklizm ze strony władz, które przysięgły chronić społeczeństwo. Włochy utrzymują system wczesnego ostrzegania przed tsunami, ale jego czujniki są skalibrowane pod kątem trzęsień ziemi, nie osuwisk zboczy. Malta, jeden z krajów najbardziej zagrożonych egzystencjalnie przez megatsunami z Etny, nie ma strategicznego planu na wypadek zdarzenia wulkanicznego. Dokumenty ONZ dotyczące planowania katastrof dla Morza Śródziemnego konsekwentnie klasyfikują tsunami wulkaniczne jako zjawisko o niskim prawdopodobieństwie, pomimo pilnych zaleceń naukowych mówiących co innego. Relacje naocznych świadków ze szczytu w Katanii z 2024 roku malują obraz zdezorientowanego paraliżu na najwyższych szczeblach obrony cywilnej. Pewien wulkanolog wspominał, że obserwował, jak przedstawiano symulacje zawalenia się zbocza, harmonogramy wysokości fal, strefy zalewowe i przewidywane ofiary. W pokoju panowała śmiertelna cisza. Widać było, jak trybiki pracują w głowach menedżerów kryzysowych i polityków, gdy nauka zderzyła się z rzeczywistością braku jakichkolwiek wykonalnych planów ewakuacji dla zdarzenia o takiej prędkości i skali. Czym innym jest akademickie omawianie tych scenariuszy. To zupełnie co innego, gdy w drobiazgowych szczegółach pokazano ci, że jesteś kompletnie nieprzygotowany, by utrzymać swoich ludzi przy życiu, gdyby do tego doszło. Jakkolwiek straszne wydają się najnowsze prognozy, naukowa rzeczywistość jest prawdopodobnie gorsza. Ponieważ Etna nie jest jakimś odosobnionym studium przypadku, jest zwiastunem niszczycielskiej nowej odmiany zagrożenia naturalnego, którą wulkanolodzy dopiero teraz zaczynają rozwikłać. Setki wulkanicznych wysp i wulkanów przybrzeżnych na świecie kryją Na tę samą śmiertelną kombinację niestabilności strukturalnej, narastania wybrzeża i sejsmicznych martwych punktów, które czynią Etnę tykającą bombą. Od Wysp Kanaryjskich przez Hawaje aż po Małe Antyle masywne zbocza wulkaniczne niepewnie wznoszą się nad falami, a ich integralność strukturalna ulega erozji z każdym mijającym rokiem. Dr Urlaub podkreśla globalny zasięg tego zagrożenia. Etna nie jest odosobnionym przypadkiem, to raczej wiodący wskaźnik. Te same siły destabilizujące działają na zboczach wulkanów na całym świecie, ale brakuje nam odpowiedniej rozdzielczości monitoringu, by dostrzec te ostrzegawcze sygnały. Obawiam się, że Etna to tylko pierwszy wulkan, gdzie udało nam się uchwycić jego zachowanie przed zawaleniem w czasie rzeczywistym. Ile innych wulkanów tam jest gotowych na tę samą katastrofę, ich objawy niewidoczne aż do chwili, gdy zbocze ustąpi? To wstrząsające pytanie spowodowało pilne dążenie w społeczności wulkanologów do rozszerzenia podwodnego monitoringu wszystkich wulkanów, które mogą wywołać tsunami, szczególnie tych położonych blisko wrażliwych populacji. Unia Europejska przyspieszyła finansowanie dla sieci obejmującej cały region Morza Śródziemnego, wzorowanej na modelu Dr. Sieć pomiarowa Urlauba na Etnie, podczas gdy podobne inicjatywy trwają w Nowej Zelandii, Japonii i Stanach Zjednoczonych, ale dla milionów żyjących w cieniu kruszącej się wschodniej flanki Etny, takie przyszłościowe wysiłki mogą już być za późno. Nieubłagane prawa fizyki, grawitacji, tarcia i upływu czasu niewiele sobie robią z ludzkich przygotowań i polityki. Liczby opowiadają historię, której nie można już dłużej ignorować. Miliardotonowa płyta skały wulkanicznej z trudem przemieszczająca się o 4 cm w stronę morza w ciągu 8 dni. Część masywnego zbocza unoszącego się na słabym, śliskim uskoku, gotowego na katastrofalne zawalenie. 130 milionów ludzi na wybrzeżach mogłoby zginąć w połowie czasu ewakuacji szkoły. 30 milionów tych istnień jest najbardziej narażonych. Wszyscy na łasce wulkanicznej bomby zegarowej, której złowieszcze tykanie nagle przyspieszyło, przechodząc w odliczanie. Jeśli jest w tym jakiś pozytyw, to po raz pierwszy w historii możemy przewidzieć tę katastrofę. Najnowsza nauka otworzyła nam okno na przerażający wulkaniczny los, który przodkowie dostrzegali dopiero po fakcie, długo po tym, jak ich cywilizacje zniknęły, niczym piasek po fali. Naukowcy obnażyli ryzyko w trzeźwiących szczegółach. Mechanistyczna rzeczywistość ruchu Etny w morze jest wyryta w nieustannym strumieniu danych z czujników. Mrożące podobieństwa do warunków, które poprzedziły ostatnie katastrofalne osunięcie zbocza. Miliony nieświadomych istnień na wybrzeżach, skazanych na unicestwienie w mgnieniu oka geologicznego.
Teraz pytanie nie brzmi już, czy świat posłucha, ale czy zdążymy wykorzystać tę ciężko zdobytą wiedzę. Niespokojne drżenia Etny niosą przesłanie, które wykracza poza jedną górę czy linię brzegową. Na planecie, gdzie geologia styka się z ludzką kruchością, przezorność i działanie to jedyny bufor między kwitnącymi cywilizacjami a zapomnianymi ruinami. Historia Etny nie jest proroctwem nieuniknionej zagłady, ale strzałem ostrzegawczym w kierunku samozadowolenia, szansą na napisanie innego zakończenia geologicznej sagi, która już pochłonęła niezliczone życia i kultury zagubione w czasie. Ale to okno możliwości szybko się zamyka. Góra nie będzie na nas czekać, aż się przygotujemy. Już odkryła swoje karty, ujawniając swój zabójczy finał w nieugiętym świadectwie czujników z dna morskiego. 4 cm, 8 dni. Szeptane ostrzeżenie o nadchodzącej katastrofie, tektoniczny sygnał od wulkanu, który ma przekształcić mapę Morza Śródziemnego. Pytanie, które zadecyduje o losach milionów, jest zaskakująco proste. Czy posłuchamy tego dzwonu alarmowego z geologicznego królestwa? Czy my też staniemy się kolejną warstwą osadową, kolejną cywilizacją, zmazaną przez furię morza, bo nie słuchaliśmy, gdy sama ziemia wołała ostrzeżenie? Dla dobra 130 milionów dusz, które żyją w cieniu kolejnego mega tsunami Etny, musimy podjąć działanie, bo pewnego dnia, czy to w tej dekadzie, w tym roku, czy nawet w tej właśnie godzinie, góra dokona tego wyboru za nas.
Twarde dane OI są R, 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 są jasne, a zagrożenie jest nieuchronne. Wschodnia flanka Etny jest na skraju katastrofalnego zawalenia, a humanitarny koszt bezczynności może odbić się echem na pokolenia.
Dołącz do Earth Attacks w żądaniu kompleksowego, międzynarodowego planu działania, aby ochronić miliony ludzkich istnień, które są zagrożone. Wspólnie wciąż mamy szansę zmienić zakończenie tego geologicznego thrillera. Jedyne pytanie brzmi, czy to zrobimy?